Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam wszystkie nowe osoby, bardzo się cieszę, że do mnie zajrzeliście. Zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy. Będą tutaj rzeczy do domu, ale i nie tylko. Generalnie taki całkowity miszmasz. Bardzo dużo rzeczy mi się nazbierało ostatnio, bardzo dużo zakupów zrobiłam. Też dostaliśmy prezent, będę chciała Wam wszystko pokazać. Także może najpierw pozdejmuję sobie te wszystkie torby na dół i za chwilkę do Was wracam. Zacznę Wam pokazywanie zakupów może od Ikei. I zacznę od tego cudownego drzewka. Tak, mamy pierwszą choinkę w domu w tym roku. Co roku mamy żywą choinkę. A jak wiecie, kupiłam ostatnio sobie nowe biurko, toaletkę do naszej sypialni. I jak zobaczyłam tą choineczkę w Ikei, to nie mogłam się oprzeć i stwierdziłam, że idealnie właśnie na moim biurku będzie wyglądać. Donicę tą już miałam w domu, ale ona też była z Ikei, tylko że kupiona chyba rok temu albo i lepiej. Także idealnie mi pasuje do choineczki. Może ją od razu postawię tutaj sobie z tyłu. O, żeby czasami nic się nie wydarzyło. <laughs> Teraz wiecie co, wygląda, jakbym jakiegoś roga tam miała. Może tak będzie lepiej? <laughs> Tak się tutaj pomiędzy drzewka z moją głową postaram zmieścić. Dobra, i zaczynamy od pierwszej siaty z Ikei. Zobaczcie, tak mnie zachwyciły te nowe pojemniki. Taką nową kolorystykę IKEA wprowadziła, nie wiem, nie widziałam nigdy wcześniej. Jest to kolor morelowy, a jak osoby, które mnie oglądają od jakiegoś czasu wiedzą, zachorowałam ostatnio na kolor morelowy i do sypialni coraz to więcej dodatków właśnie w kolorze morelowym zaczynam dobierać. To stwierdziłam, że takie pojemniczki do szafy, do segregacji czegoś będą idealne i były bardzo tanie, po 1,5 funta tylko. Także wzięłam sobie dwa takie pojemniczki, czy dla mnie, czy dla Maksia będą idealne na jakieś drobiazgi. Kolejną rzeczą w tym kolorze <laughs> zobaczyłam te poszewki na poduszki i nie mogłam się oprzeć. Zobaczcie, jakie piękne. Maksiu ma w łóżeczku właśnie też dwie poduszki w takim kolorze. No i stwierdziłam, że na naszym łóżku też jako taki dodatek będą świetnie wyglądać. Dwie sztuki, 3,5 funta. Kolejny zestaw wieszaków na mój ten stojak metalowy, który obok mojego biurka stoi. Tam właśnie wszystkie drewniane takie wieszaki chcę sobie powiesić. I tak co chwilę dokupuję, bo wieszam rzeczy i tak dokładnie nie wiem, ile mi będzie potrzeba, także za każdym razem jak jestem w Ikei, a wiem, że będę musiała jakieś rzeczy jeszcze powiesić, to dokupuję sobie.
Kupiłam klopsiki szwedzkie i dwa sosy do nich. Na pewno znacie klopsiki szwedzkie z Ikei. Mam je w zamrażalniku, już nie będę wyciągać. I dwa sosy. 5 funtów za ten zestaw zapłaciłam chyba, o ile dobrze kojarzę. Jedna paczka klopsików, dwa sosy. I uwaga, uwaga, stwierdziłam, że czas na wymianę szklanek. Zazwyczaj używaliśmy, mam takie duże, takie w takim słoikowym typie, szklanki z takim uchem. I tak już chyba za długo je mamy w domu, to już będą za 4 lata. I tak nie wiem, myślę, że ten styl taki słoikowy już troszeczkę mija i już też nam się znudziły po tylu latach, więc stwierdziłam, że czas na nowe szkło i zakupiłam 10 szklaneczek. Nie wiem, czemu nie wzięłam 12, wzięłam 10. W takim oto kształcie. Bardzo mi się podobają. No świetnie, a tak wygodnie w ręku, w dłoni się trzyma. Także myślę, że jakiś kolorowy napój albo woda z plasterkiem cytryny będzie idealnie smakować z takiej szklanki. Kolejna siata. Kolejny zestaw wieszaków. Aha, te szklaneczki były funta za sztukę. Tu kolejne wieszaki. Kupiłam też sobie taki zwykły kosz na śmieci, na papiery, paragon w środku. I tak się zastanawiałam, czy kupić biały, czy czarny, ale stwierdziłam, że do mojego biurka będzie pasować czarny, także będzie stał na pewno tam pod biurkiem na podłodze. On kosztował tylko 1 funta. Zestaw miseczek w pastelowym kolorze dla Maxia. Jest ich tutaj 6, funta 25 płaciłam. Mam już w tym kolorze dla niego sztućce, kubeczki. Teraz dochodzą miseczki i będę czekała, aż IKEA wprowadzi jeszcze talerzyki, bo talerzyków w tym kolorze jeszcze nie ma. Są takie w takich ostrych kolorach. Nie mogłam się oprzeć, nie mogłam się oprzeć. No i oczywiście mój kolor, trochę co prawda jaśniejszy, ale taki, no brzoskwiniowy. <laughs> Nie morelowy, jak tamten jasny, ale brzoskwiniowy. Ale myślę, że idealnie pasuje, ale ten zapach, o Jezu. Moim zdaniem jest to jedna z najbardziej pachnących świeczek w Ikei. Chodzi mi o ten zapach brzoskwiniowy, bo nawet malinowy, nawet te czerwone, co oni mają, tak aż nie pachną i waniliowe, jak ta brzoskwinia właśnie. Także też chcę sobie w sypialni na moim biurku postawić. Dla Maxia kupiliśmy taki oto stopień, bo stwierdziłam, że nadchodzi chyba najwyższy czas, żeby on już zaczął sobie rączki normalnie przy umywalce w łazience myć. Trochę za wysoko mu jest umywalka, no więc taki stopień będzie idealny, a że mamy biało-szarą łazienkę, to więc idealnie dopasował się. 5 funtów kosztował.
I na koniec, jak już szliśmy do kasy, tam jest zawsze, nie wiem czy w Polsce też macie, taki kącik przecen, coś takiego, nie wiem jak to on się nazywa, u nas to się nazywa Bargain Corner. I zobaczyłam coś takiego za 2,5 funta. Nie wiem jaka normalna cena była, nie ma tutaj naklejki. W każdym bądź razie jest to taki bardzo cienki, gigantyczny kocyk, narzutka kocyk, 2 metry na 2 metry. I nie jest to aż takie ciężkie, jak na taki ogromny kocyk, cienkie. I stwierdziłam, że będzie to coś idealnego na wyjazdy na wakacje. Jest to wielkie, więc wszyscy się tam z Maksiem super zmieścimy. Jest to cieniutkie, więc będzie bardzo szybko wysychało. Taki materiał, że łatwo będzie piasek strzepnąć z niego. No po prostu idealny i za 2,5 funta w takiej kolorystyce idealnej właśnie na wyjazdy, na wakacje, na urlop pod palemki. Stwierdziłam, że będzie idealny i nie mogłam się oprzeć i kupiłam. To już była druga siata z Ikei. Kupiłam również dwie takie ogromne ramy. Jak Wam chyba w ostatnim haulu zakupowym pokazywałam, że zamówiłam dla Maxia dwa takie ogromne plakaty do sypialni, koło jego łóżka będą wisieć, brakowało mi ram i właśnie je kupiłam. 6 funtów za jedną sztukę płaciłam. To są z tych takich cieniutkich i bardzo one mi się podobają, bo nie odstają tak aż od ściany i tak bardzo delikatnie właśnie na ścianie wyglądają, więc wybrałam te i cena idealna. 6 funtów za taką ramę, cudo. Dobra, przechodzimy dalej. Nie wiedziałam, czy mam Wam wszystkie zakupy pokazywać, takie również bardzo, bardzo do domu, czy nie, ale stwierdziłam, że coraz więcej osób tutaj właśnie z UK mnie ogląda i jeżeli natrafiłam na jakąś super promocję, to czemu się z Wami tym nie podzielić? Może jeszcze skorzystacie. A więc byłam na zakupach w Morrisonie <laughs> i mój ukochany, ulubiony proszek, a zazwyczaj wszystkie rzeczy białe piorę właśnie w Persilu. Kolorowe i czarne piorę w płynie do prania, ale białe w Persilu i był z 13 czy nawet 14 funtów, nie pamiętam dokładnie ceny, na 5 funtów w promocji i stwierdziłam, że muszę kupić. Nie wiem, czemu oni tutaj zaznaczają zaoszczędź 4 funty, skoro on nie kosztuje 9 funtów, na pewno nie. One kosztują, zależy od sklepu, powyżej 10, to między 12 a 14. Ja zapłaciłam tylko 5 funtów, także jeżeli też lubicie Persil i dużo pierzecie, to lećcie do Morrisona, bo 5 funtów to jest naprawdę super cena. Czekajcie, tutaj miałam jeszcze siatkę z TK Maxxa. Kupiłam to jakiś czas temu, ale nie pokazywałam Wam i stwierdziłam, że muszę też Wam pokazać, bo jest to przecudowne. Taki oto zestaw przepiękny na taki wieczór meksykański. Meksykański, dobrze mówię? <laughs> No w każdym razie na pewno wiele z Was zna zapiekane nachosy. Uwielbiamy je, czy to z serem, czy z pomidorami. I stwierdziłam, że takie duże naczynie jest strasznie ciężkie, gliniane.
Stwierdziłam, że będzie idealny do przygotowania takiej porcji właśnie dla całej rodziny. I do tego takie oto cudowne naczynie do oliwek. Tu sypiemy oliwki, tutaj wykałaczki, a tutaj możemy pesteczki sobie wrzucać, jeżeli oliwki, wiecie. No, nie były odpestkowane. Także bardzo, bardzo śliczne naczynia. To kosztowało 5 funtów, to kosztowało 12 funtów. Ale mi ten proszek tutaj pachnie. Jejka, mam tutaj całą siatę jeszcze. Kupiłam sobie również na eBayu woreczki do butów. Stwierdziłam, że chcę porządek w moich butach zrobić. O matko, jeszcze każdy jest w osobną folię zapakowany. Chcę sobie zrobić porządek w butach, chcę sobie je ładnie poukładać. Co niektóre takie ładniejsze szpileczki chcę popakować, żeby mi się nie brudziły, nie kurzyły. W takie oto woreczki właśnie specjalne do tego celu przeznaczone. Jest to fizelina, cieniutkie. Tutaj mają z boku sznureczek do ściągania. Także fajnie. I takie lekko przejrzyste są, więc myślę, że nawet będzie można swobodnie rozpoznać, jakie buty są w środku, nawet jak będą w szafie leżeć. Ale też zauważyłam teraz, pomyślałam sobie, że bardzo fajne te woreczki na wyjazdy są, jak pakujecie się do walizki. No. Dettol, spray antybakteryjny, dezynfektant, dobrze mówię? Uwielbiam go, 2 funty kosztował. Uwielbiam, wszystko możecie nim psikać. Nawet jak pościele przebieram, to zazwyczaj spryskuję nim materac, odczekuję chwilę, po czym odkurzam dokładnie. Pościele, dywany, ubikacje, toalety, no wszystko możecie tym spryskiwać, 99,9% bakterii zabija i naprawdę jest bardzo wygodny, bardzo prosty w użyciu. Ecover, moje ulubione mydło do mycia podłóg. Ono jest z olejkiem, no właśnie nie wiem teraz jak to się... Gdzie ja to czytałam? Jaki to jest olejek? Linseed oil. Nie pamiętam jak to po polsku się nazywa, w każdym razie z olejkiem. I naprawdę nie jest ta podłoga śliska, tak jak wiecie, byście czymś tłustym wysmarowali. Nie jest śliska, jest normalna. Taka, że nie ma niebezpieczeństwa, że ktoś się poślizgnie, a taki ładny połysk nabiera po tym mydle. Bardzo je lubię. A tutaj zobaczcie, jaki hicior. Ja nie wiem. Znaczy widziałam to już w sklepach, ale jakoś nigdy nie zwróciłam na to uwagi i w końcu kupiłam to sobie. Są to takie torebeczki, do których wkładacie tosty. Możecie też ser między dwa tosty włożyć. Wkładacie to do tostera i to tak jakby się zapieka. Ten ser się roztapia w środku i gotowa kanapka nam wychodzi. Jestem bardzo tego ciekawa. Super, bo wiecie, toster zostaje czysty.
Mus Nivea pod prysznic. Był w promocji, funta 59 płaciłam. Bardzo mnie bardzo lubię, zainteresował, bardzo lubię produkty Nivea. On jest olejkiem migdałowym. Jestem jego bardzo ciekawa, a cena też dobra. A propos mycia rączek Maxia w łazience, ten stopień, co kupiłam specjalnie po to, kupiłam mu też mydełko, żeby miał swoje do mycia rączek. Ulubione nasze witaminki dla Maxia. Zestaw witamin z witaminą D. Bardzo fajny taki pipetka, nie, jak to się nazywa? Pipetka chyba. Kroplomierz ma i tylko 1 ml raz dziennie dziecku się podaje, także bardzo wygodny do podania. 7 funtów kosztowały. Dwa zapachy waniliowe choinki dla Wojtka, bo ja, jak już mnie znacie, używam albo staram się używać zapachu New Car, tych niebieskich choineczek, ale Wojtek uwielbia te waniliowe, 1,5 funta za sztukę. I tu ciekawostka. Zazwyczaj na chorobę, temperaturę dla Maxia kupowałam Calpol tutaj w Anglii. 3 funty kosztuje. Znalazłam coś takiego, Fenpet, byłam w Poundlandzie akurat i nie było tam Calpolu, więc stwierdziłam, spróbuję coś takiego. Kosztowało to tylko 1 funta. Podaje się 3 razy dziennie, Calpol podaje się 4 razy dziennie. To za funta 3 razy dziennie. Jedyny minus, że nie ma takiej strzykaweczki do podawania lekarstwa, tylko ma łyżeczkę. Ale jak dla mnie to jest ok. Chyba ostatnio akurat Maksiu chorował, już teraz doszedł do siebie. W ogóle on ma prawie 1,5 roku, a dopiero pierwszy raz był tak naprawdę chory. Jestem przeszczęśliwa. No więc zużyliśmy Calpol, który mieliśmy w domu i teraz lubię mieć właśnie w razie czego w szafce schowany jakiś taki na temperaturę. To teraz kupiłam ten. Zobaczymy. Kupiłam sobie również dwa takie oto super woreczki na warzywa. Są one płócienne. Z boku mają zameczek. U góry są ściągane takim sznureczkiem. I stwierdziłam, że będą idealne do przechowywania cebuli albo jakichś takich warzyw, które w małej ilości kupuję. Nie lubię ich trzymać w torebkach foliowych, bo to nawet jak w lodówce trzymamy, bardzo szybko takie, no takim meszkiem zachodzi albo śliski się robi i myślę, że właśnie takie płócienne woreczki będą idealne. Czy nawet w tych woreczkach myślę, że można poza lodówką trzymać warzywa. No i będą piękną ozdobą też w kuchni. Tutaj Wojtek sobie coś śmiesznego na eBayu kupił. Pad żelowy. 1 funta kosztował tylko. Jest to taki kwadracik. O. Przyklejacie go gdziekolwiek, czy w samochodzie do szyby, czy do deski rozdzielczej, gdziekolwiek i możecie sobie telefon, nie wiem, etui na okulary, cokolwiek przykleić i to jest silikonowe, miękkie, nie uszkodzi nam nic i wszystko się do tego przyczepi, także bardzo fajny pomysł i bardzo tanio.
<laughs> Kolejna chemia. Kupiłam coś właśnie do czyszczenia też kuchni i łazienki. Cif. Nie miałam ich wcześniej. Widzę, że ten do kuchni jest z olejkiem z pomarańczy i mandarynki. Także jestem bardzo ciekawa. Może będzie miał przyjemny zapach. A ten do czyszczenia łazienek to podobne jak tu jest napisane. Ma nie zostawiać smug. Także jestem ciekawa. Może i będzie nim fajnie myć lustra, wiecie, w łazience. I wtedy super by było, bo jeden preparat, jeden, jak to się nazywa? Jeden płyn byłby do czyszczenia tak jakby jednej łazienki. Nie trzeba obładowanym chodzić, żeby posprzątać tam. No i chyba już na koniec. Nie, nie, nie. To będzie na koniec. Jeszcze najpierw Wam coś pokażę. Dostaliśmy, a generalnie nie my, tylko Maksiu, nasz kochany, dostał od cioci Oli z Irlandii. Zobaczcie na to. Taką oto kochaną rodzinkę. Tego zajączka czy króliczka. Dostał już troszeczkę wcześniej. A to przyszło w paczce specjalnie z Polski. Ola zamówiła to specjalnie dla Maksia i od producenta przyszło to prosto do Maksia. No rewelacja, to ma w ogóle przypominać naszą Lili, naszą kotkę, także naprawdę bardzo podobna. Maksiu był zachwycony tymi wąsami. I uwaga, uwaga, jest to wszystko robione ręcznie, na szydełku chyba, o ile dobrze kojarzę. I do każdej takiej maskotki jest dołączony specjalny liścik. W ogóle wstawię Wam teraz zdjęcie, jak to przyszło pięknie zapakowane do Maksia. Maksiu rozpakował to, no po prostu był zachwycony tym. Dołączony do każdej maskotki jest tak pięknie zawiązany liścik. Produkuje to firma Roszpunkowo i takie coś piękne dołączają do każdego pluszaka. Możecie sobie teraz zatrzymać filmik i przeczytać. No jest to rewelacyjne. Myślę, że super właśnie na prezent. Bardzo porządnie, bardzo pięknie wykonane. Maksiu już tutaj, wiecie, <laughs> ostro działał z nimi i nic się z nimi nie stało. Naprawdę są wytrzymałe. Ekstra. Bardzo miły upominek. Jeszcze raz dziękujemy cioci Olu. Ciociu Olu. Bardzo dziękujemy Roszpunkowo za przepiękny prezent. I uwaga, coś, co na koniec chciałam trzymać. Kurczę, nie wzięłam sobie nożyczek. Wiecie co, może pójdę po nożyczki i zaraz wrócę. Nie wzięłam nożyczek, wzięłam noża. Myślę, że będzie mi łatwiej. No więc tak.
Decyzję o zakupie tego czegoś podjęliśmy z Wojtkiem w ciągu kilku minut dosłownie. A było tak. Mamy w domu większą ilość owoców. Czekajcie, bo mi się tu taśma poprzyklejała. Mamy w domu większą ilość owoców. I tak jem z Maksiem, jem, no bo staramy się jak najwięcej właśnie owoców, szczególnie teraz w tym okresie jesiennym jeść. I nie wiem, już trochę, no nie przejadły nam się te owoce, ale no już małej odmiany chcemy, ale wciąż chcemy te owoce jeść. No więc stwierdziliśmy, że nie ma nic lepszego od... Czekajcie, jak to jest zapakowane, jejka. Od soku wyciśniętego. Mamy taką maszynę, która tłoczy na zimno. I do niej wrzucamy marchewki, jabłka, ale takie owoce jak pomarańcze, które są z takimi błonkami, grejpfruty, to już ona nie radzi sobie z nimi. Znaczy wyciska, ale bardzo dużo miąższu przechodzi i nie ma takiego, chce się takiego czystego soczku do napicia się, a nie takiego koktajlu, bo koktajl to sobie w mikserze robimy. No więc podjęliśmy z Wojtkiem decyzję w ciągu kilku minut, że kupujemy sobie wyciskarkę. Mamy taką, wiecie, co ręcznie robicie, ale stwierdziliśmy, że chcemy taką elektryczną. No i znalazł Wojtek taką, co mi bardzo wpadła w oko. Bardzo ładna, idealnie będzie nam tutaj do kuchni pasować. Tadam! Tak oto ona wygląda. Już zdejmuję woreczek. Ceny się wahały. Powiem tak, my ją kupiliśmy za 18 funtów. Można takie plastikowe, białe, zwykłe kupić już nawet za 10 funtów, ale bardzo chcieliśmy właśnie taką chromowaną, srebrną. Kupiliśmy ją 18 chyba funtów, ale naprawdę ceny się wahały właśnie od 18 do 30 aż. Także trzeba szukać, znaleźć najtańszą. Ma tutaj oczywiście dwie nakładki. Nie, to jest przykrywka, przepraszam. Ale tutaj ma dwie nakładki na większe i mniejsze owoce. Cytrynki, pomarańcze. No i tutaj to wszystko się odbywa. To się kręci i soczek wycieka prosto nam do szklaneczki. A takie te resztki soczku, czekajcie, tutaj do tej misy się zbierają, także wszystko tutaj pozostaje czyste, potem tylko wylewamy tą resztę, bo zawsze wiadomo, coś tam wiecie, przesiąknie. Także fajnie, że tę nakładkę ma, nawet nie zauważyłam, jak oglądałam w internecie, że taką nakładkę ma, że jak stoi to na wierzchu, to nam się nie kurzy. A może to też jest do jakiego... Nie, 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 to nie jest do owocu. Ale rewelacja. Super, już się nie mogę doczekać, aż zaczniemy tego używać. Dobra, to już były wszystkie moje zakupy. Boże, ile tego się nazbierało. I to było już wszystko w dzisiejszym filmie. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym. Pa! Buziaki.